Cześć, z tej strony Jarek Poleca, witajcie serdecznie na moim kanale. Słuchajcie, dotarła do mnie paczka od Krzysztofa z Audio Vintage. Tu macie namiary, tam jest serwis, ale oprócz serwisu też cuda w postaci rewelacyjnego sprzętu Audio Vintage oraz płyty winylowe. Wbijajcie do Krzysztofa, to jest wielki pasjonat wszystkiego, co jest audio vintage. Znawca jakich mało. To co? Zaczynamy unboxing wtedy. Ale będzie się działo, jestem podekscytowany. Przy okazji unboxingu chciałbym pozdrowić również Radka z kanału Vinyl Shark TV oraz winylową rybę. Słuchajcie. Jeszcze w komentarzu zostawię link do OLX-a Audio Vintage. Tam są różne cuda, które można online obejrzeć na OLX-ie. To co, zaczynamy ten unboxing wspaniały. Krzysztofie, dziękuję za ten wspaniały prezent. Małe stop klatkę zrobimy. Uff, no jeszcze zostało i wspaniale zapakowana. Podążam ścieżką unboxingu. Jeszcze chwila, jeszcze chwila. I już będę przy płytach. Uff, ale zapakowana porządnie. Jeszcze chwileczkę. Jest, dotarłem, ale powiem wam, jest cudny zestaw. Rewelacyjny zestaw będzie. Neil Diamond Serenade. Wiecie co, to jest bardzo ciekawy głos. Muszę powiedzieć, że to jest bardzo ciekawy głos, ale fajnie. Nie mam tej płyty. Lata 80. Co? Pewno tak. Nie znam tej kapeli, nie znam. Fajnie. Sky. Słyszałem o tym zespole.
83 rok. Super. O, walce? Pewno tak. Słuchajcie, taka płyta zawsze się przyda, bo świetnie brzmi na winylu. Fajnie. Oj, tutaj będzie się działo na tej płycie. Ale fajnie. Super. Old Man Moses. Nie znam tej kapeli. Fajnie, fajnie, fajnie. Melanie. Beautiful Melanie. Będzie mocny głos. To będzie mocny głos. Super, fajnie. Bonnie Bianco, Just Me. Ale fajnie. Który to rok jest? Też lata 80. to będą. 87 rok. Super. Gianna Nannini. Wiecie co? Chciałem zawsze mieć tą płytę. Ja tą płytę obserwowałem parę razy, ale jakoś tak nie było okazji jej kupić. No i tutaj mam od Krzysztofa wspaniały prezent. Świetnie, bardzo fajnie. 82 rok. Po rosyjsku Siergiej Asienin. Siergieja Asienina. Tak. Tak. Pieśni i romansy na stichy Siergieja Asienina. Będzie fajnie. 80 rok. Uwielbiam. Paul Karak. Nie znam. Kurczę, nie znam, ale to będą lata 80. jak nic. 82 rok. Super.
Uła! Wiecie co? Uwielbiam film Rio Bravo z lektorem Janem Suzinem. Uwielbiam ten film, ale musi być lektor Jan Suzin. I tu mam 30 złotych przebojów muzyki country na dwóch płytach winylowych. Rewelacja. O kurcze. Wiecie co? To jest świetny zespół. Jeśli macie okazję gdzieś kupić tą płytę, to naprawdę to będzie rewelacyjny strzał. Ten zespół jest rewelacyjny, chociaż śpiewa po niemiecku też, ale ten niemiecki brzmi no tak miękko. To nie tak twardy, koślawy, nie koślawy, tylko taki ciosany niemiecki, tylko taki naprawdę bardzo przyjemny niemiecki w słuchaniu. Świetna płyta. Krzysztofie, naprawdę rewelacja. Bardzo fajne płytki. Tutaj namiary do ciebie. Dzwońcie tam. Jest serwis, można naprawić sprzęt. Można kupić sprzęt, można kupić winyle. Rewelacyjna sprawa. Mam nadzieję, że Krzysztofa kiedyś odwiedzę, może jeszcze w tym roku. I się zobaczymy. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, niech się kanał rozwija. Trzymajcie się, cześć.